Debata o koronawirusie. Debata Forum Dialog Plus na YouTubie i Facebooku. Czy koronawirus zabije europejski projekt? Debata odbyła się w języku polskim i niemieckim. Brali w niej udział goście z Brukseli, Falkensee, miejscowość obok Berlina w Niemczech, i z Warszawy. Tematy rozmowy to: kogo politycznie weryfikuje koronawirus? Jak Unia Europejska może wyjść silniejsza z kryzysu koronawirusa? Czy instytucje Unii Europejskiej powinny dostać kompetencje w zakresie ochrony zdrowia? Uczestnik, profesor Krzysztof Szczerski, mówi, że reakcja państwa na koronawirusa była za słaba. Każde państwo europejskie w momentach kryzysu uciekło pod własne rządy, więc największym problemem będzie bezrobocie. Barbara Lichtenstein, była minister do spraw europejskich, powiedziała, że polityka zdrowotna jest lepiej zarządzana z poziomu narodowego, ale też ważna jest współpraca międzynarodowa, bo wirus nie zna granic. Dodała również, że jest to chwila wielkiego wyzwania dla Unii Europejskiej. Roland Freudenstein, dyrektor programowy Centrum Martensa, mówi o polepszaniu kondycji Unii Europejskiej. Powiedział, że Unia Europejska się nie rozpada i wciąż ma duże znaczenie globalne. Zaznaczył też, że przedsiębiorstwa małe i średnie mocno ucierpią finansowo po epidemii. Lars Gattel twierdzi, że Europa stanie się jeszcze silniejsza po pandemii. Wypowiedział się pozytywnie o polskich działaniach w sprawie tarczy antykryzysowej, lecz skomentował, że ze strony polskiej pomoc była niewystarczająca, na przykład w przypadku czasu pracy, bo przykładowo Niemcy lepiej poradziły sobie z problemem. Dzięki za odsłuchanie. Cześć.